Dzień dobry, Dzień Życia Ogrodnika Amatora. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na odcinek, gdy zaraza ziemniaczana wejdzie Wam w pomidory, czy te uprawiane w gruncie, czy te uprawiane w tunelu, chociaż w tunelu pewnie później. Ale jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do tego odcinka. Zanim przejdę do omawiania sytuacji, kiedy zaraza ziemniaczana już nam wchodzi, jest to początek zarazy ziemniaczanej w naszych uprawach pomidorów, to chciałem Was zachęcić do zakupu mojej książki Amatorska uprawa warzyw i owoców, którą możecie zobaczyć, jak ona wygląda na stronie amatorskauprawa.pl. Najlepiej wpisać to w pasku, nie w wyszukiwarce Google, bo na razie ta wyszukiwarka Google nie pozycjonuje tej mojej strony sklepu, który został otwarty tylko po to, żeby sprzedawać tą książkę. Amatorskauprawa.pl. Tam znajdziecie książkę, tam znajdziecie zestaw książka plus e-book, a jeśli dokonacie zamówienia do 20 sierpnia, czyli w przedsprzedaży, bo książki będą wysyłane po 20 sierpnia, 20 sierpnia 2023 roku, to wszyscy ci, którzy zakupią do tego czasu, to dostaną całkowicie za darmo w formie interaktywnego e-booka. Dodatkowo taki e-book, bardzo fajnie się go przegląda, można z niego korzystać na różnych urządzeniach, komputerze, smartfonie czy tablecie. Możecie bardzo łatwo dostać się do treści, których będziecie szukać, również treści związane z zarazą ziemniaczaną. Wszystkie wskazówki, jak zapobiegać zarazie ziemniaczanej, znajdziecie właśnie w tej książce, ale również bardzo wiele innych chorób. Chorób pomidorów, ogórków, cukinii, dyni, owoców, warzyw, jak uprawiać te owoce i warzywa, jak zorganizować w ogóle swój ogródek, swoje grządki, czy podwyższone, czy na wysokościach, jak zabezpieczać, jak planować. Wszystko w tej książce znajdziecie, 250 stron na kredowym papierze matowym, żeby nie było takich refleksów słonecznych, gdybyście chcieli oglądać tę książkę w dzień słoneczny. W tej książce są setki kolorowych zdjęć pokazujących daną chorobę, danego szkodnika, żeby łatwo Wam było się w tym poruszać. Ta książka jest też niepowtarzalna w swoim wydaniu, jak chodzi o to, że jest wykonana jak przewodnik. Takiej książki w Polsce jeszcze nie znalazłem, nie widziałem, więc myślę, że warto zapoznać się z tą publikacją. A teraz może przechodzę już do sedna, czyli do tego, kiedy pojawi Wam się zaraza ziemniaczana i warto bardzo często obserwować swoje pomidory, swoje uprawy, aby ten początek choroby zauważyć jak najszybciej, dlatego że macie jeszcze szansę, mówię tylko, że macie szansę poradzić sobie z tą zarazą, spróbować ją zatrzymać.
Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda u mnie. Pierwsze objawy zarazy ziemniaczanej na liściach, na łodydze. Tylko uważajcie, żeby nie doprowadzić do sytuacji takiej, jak pokazuję na zdjęciu, jak kiedyś zaraza ziemniaczana mnie zastała, jak przyjechałem po 7 dniach urlopu. No niestety zaraza bardzo szybko postępuje, więc trzeba bardzo szybko działać. Już teraz, kiedy zaraza ziemniaczana się pokazała na naszych pomidorach, na naszych krzakach, już ekologiczne sposoby naprawdę nie poradzą sobie z tą zarazą. Nawet chemiczne opryski mogą sobie nie poradzić, ale jest szansa. Przy ekologii w tym wypadku już nie. Można zastosować jeden naprawdę z wielu środków. Ja tutaj Wam pokażę taki środek, na przykład Amistar 250 SC. I ona jest przeciwko zarazie ziemniaczanej. Właśnie ten środek jest Amistar. Albo na przykład środek Kurzate CU 49,5 WP, również przeciwko zarazie ziemniaczanej. I jeszcze mamy na przykład Revus 250 SC. To są środki, które są na trochę innej bazie przygotowywane, środki przeciwko zarazie, ale nie tylko. Możecie sobie przeczytać przeciwko czemu są. Na przykład Revus 250 SC oprócz zarazy ziemniaczanej ma zwalczać mączniaka rzekomego, alternariozę pomidora. I teraz jak wykonać taki oprysk? Oczywiście trzeba to zrobić dokładnie, zgodnie z instrukcją obsługi. Dobrze to zrobić późnym wieczorem, nawet w nocy, nawet o północy. Dlatego, że wtedy już nie są te liście, te rośliny ciepłe, nie są nagrzane, wtedy je nie poparzymy, bo gdybyśmy to zrobili w dzień, w południe albo wieczorem tylko, jak słońce by zachodziło, to już to też mogłoby dojść do poparzenia. Dlaczego nie rano? Bardzo, no chyba że bardzo wcześnie rano, ale ja chcę, żeby ten środek nie wysechł na liściach za szybko, tylko żeby roślina wchłonęła ten środek, jeśli go już stosuje, czyli żeby się utrzymywał te parę godzin, a potem żeby wysechł. Więc około godziny 12 w nocy można byłoby to z latarką na czole opryskiwać. Ja to zrobię późnym wieczorem, około godziny 21:30. I teraz taki środek, jeden, drugi czy trzeci, czy obo inne, jak będziecie mieli przeciwko zarazie ziemniaczanej, warto zastosować, jeśli chcecie z nią walczyć. To warto zastosować w odstępach na przykład 3 dni. Używamy jeden środek, za 3 dni drugi środek i ewentualnie następne 3 dni trzeci środek. Do oprysków możecie wykorzystać różnego rodzaju opryskiwacze, czy ręczne, czy plecakowe. Ja mam tych pomidorów dość sporo, więc ja używam plecakowego, akurat akumulatorowego.
Żeby nie pompować, bo mam tego naprawdę, no jest tego sporo. Ale wracając jeszcze do sprawy, co zrobić przed opryskiem? Warto zebrać wszystkie pomidory, te, które nawet się przebarwiają. Czyli wszystkie owoce zbieramy przed dokonaniem oprysku, no bo mamy okres karencji potem, żeby nie spożywać tych pomidorów, więc nie pryskamy po tych pomidorach już dojrzałych, więc zbieramy nasze owoce. No i jak już zbierzemy nasze owoce, to oczywiście warto oberwać wszystkie chore, zarażone liście. Jeśli jakiekolwiek są, obrywamy, oczywiście nie rzucamy na ziemię, tylko będziemy je wynosić. Jak już oberwiemy liście, to robimy ten oprysk. Warto zrobić to dokładnie. Nie jest tutaj to takie ważne jak na przykład przy opryskach ekologicznych, że należy całą roślinę pokryć tym opryskiem, tym środkiem, ale mimo wszystko musimy zrobić ten oprysk dokładnie. No i musimy mieć nadzieję, że te opryski wystarczą, żeby zahamować, żeby się ta zaraza nie rozwijała, no a może pokonać ją. Życzę Wam udanych plonów i uprawy bez zarazy, bez innych chorób, no ale jeśli wejdzie, no to trzeba coś z tym zrobić. I jeszcze na sam koniec, jeszcze raz przypominam, zapraszam do zakupu mojej książki Amatorska uprawa warzyw i owoców, Marek Weczerek, dostępna na amatorskauprawa.pl. Dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia.
Oh, it's a beautiful day. Oh, oh, don't let it slip away. Time that you walked out that door. Tell me what you're waiting for. Oh, oh, it's a beautiful day. It's a beautiful day. Oh yeah. Oh, it's a beautiful day. Oh, oh, don't let it slip away. Time that you walked out that door. Tell me what you're waiting for. Oh, oh.